Nikogo nie widzimy.
Ale on się tak się to
Roy! Oddychaj, Roy!
Słuchajcie, to było, tam to było, to było.
Fajnie by było zapobiegać jakiejś grawitacji, cokolwiek już tutaj ewentualnie jeszcze podjedzie, ale spróbujcie na tej
Dobra, ilu poszkodowanych było?
To nie jest łatwe zadanie. Dół to możecie spinać spokojnie, nie? To nie
Tutaj taka, jest dziewięćdziesiąt stopni obrotu na kręgosłupie, to nie jest wskazane w tego przypadku.
Oni zaklepdują twarz i będzie spokój.
Ja idę zanoszę szyny, idę tam.
Nogami do przodu! Nie, nie, nogami idzie do przodu, ale wie. Teren terenem, ale chodzi o bezpieczeństwo. trzysta pięćdziesiąt kilo.
Słuchajcie,
To ma być zawinięte pod
Ile można? Szybko zawsze szybko. I co, nie macie ofiar?
No my żeśmy swoich odtransportowali.
Mam się położyć i...
Swoich żeśmy wzięli już i teraz przeczesywanko.
Kogo ktoś przeczesa?
Ale odwrotnie, odwrotnie, tam są odwrotnie, odwrotnie. Nie denerwuj się.
To gdzie jest kartka? Ona leżała tu z boku. Tu leżała.
Już jej na czole. Ale, ale już ma, że ma na czole, że numer jedenaście. Nie denerwuj się, nie denerwuj, ale już nie szarp.
Po co, po co było krzyczeć?
Bo, bo komplikujesz nam dużo, dużo, dużo Komplikujesz.
Torby nie daliście.
Ja byłem jako, ja byłem jako dochodzący, wiesz, tak.
No, to, to gdzie ją bolało?
No, zwróćcie na to, jeżeli traficie znowu na nią, zwróćcie na to szczególną uwagę, prawda, żeby się na to nie potknąć.
Okej, walka walką, ale...
Tak jest, czyli co, lecimy jeszcze raz z dechami działa.
No,
Wszyscy razem staniemy tak jakby kręgiem wokół, czy tam powiedzmy pół, półkolem i zasymulujemy ponownie te same e, działania, ale tak trochę, że tak powiem, pod dyktando, e, bez działań już stricte medycznych, więc sprzęt zostawimy, nie będziemy się ze sprzętem. Chodzi o to, żeby omówić te jakby założenia związane z masówką, czyli już nie samo działanie e, przy konkretnym poszkodowanym, tylko kiedy kto do kogo podchodzi, jak się zajmuje. W zasadzie było całkiem fajnie, no, można powiedzieć, że, że zadanie jak na zdarzenie, które w fazie wstępnej było masowe, to poszło bardzo składnie. Plus polegał na tym, że w miarę dobrze zrobiona segregacja, bo tak naprawdę była ilościowo prawie, prawie trafiona w to, w to co było założone, więc to w jakiś sposób yy, dało podstawę do tego, żeby dalsza część działań była prowadzona według dobrego schematu. Bo jak się skopie segregację, to cała reszta działań, nawet jeżeli będzie dobrze prowadzona, to bilans ogólny jest położony. No bo zajmiemy się kimś, kto przy udzieleniu pomocy za pół godziny dalej będzie w tym samym stanie, a ktoś inny, kto za trzy minuty będzie po drugiej stronie, tam będzie. A natomiast jeżeli coś wykonamy przy nim, to sytuacja się poprawi. Yy, w ramach przypomnienia, po raz kolejny wałkowany temat, tak zwane hasło nogami do przodu. Ewakuacja nogami do przodu. Wiecie dlaczego?
Nie.
Kilka powodów. Mamy deskę.
Potknięcia.
Nie, chwyćcie, chwyćcie cztery osoby tą deskę. Ktokolwiek, tam sygnał. Idźcie głową do przodu. Powiedzcie, że po, powiedzmy, że tylko stańcie bokiem, stańcie bokiem.
Przewróci.
Po, powiedzmy, że idziemy głową do przodu. Jak przewróci się, to poleci na głowę, jest to problem. Ale inna sprawa. Nie, tutaj nie trzymasz, trzymasz tutaj, prawda?
Jeszcze jedna osoba tam
I patrzysz pod nogi. Zwróćcie uwagę. Twarz jest tutaj, a oni są tutaj. Patrzenie jest pod kątem. Nie widać, nie widać jak się zachowuje twarz. Jeżeli oni mają twarz tutaj, prędzej zobaczą jakiś problem. Jeżeli ewakuacja nie trwa powiedzmy dwóch minut, tylko czasami dziesięć minut, to stan poszkodowanego może się w tym czasie zmienić diametralnie. On może przestać oddychać, yy, może wystąpić yy, objaw braku krążenia. W tym układzie jest ciężej to wyłapać. Ja pomijam aspekt B H P, no nie? W stylu potknęli się, polecią. Z reguły jak się potkną, to polecą do przodu, a nie do tyłu. No tak mamy skonstruowany staw skokowy, bocian miałby inaczej, prawda? Dobra, dzięki za ten za, zatrzymanie. Natomiast jest ten, jest ten aspekt stałej kontroli stanu poszkodowanego.
O, to to chyba
Jeżeli, jeżeli jest sytuacja taka, że poszkodowany jest, powiedzmy, że nadpobudliwy, to warto, żeby ten transport ktoś jeszcze asekurował, czyli nie trzy cztery osoby, tylko żeby tych osób było więcej, żeby jeszcze w razie potrzeby tego poszkodowanego utrzymać. Był taki przypadek, gdzie jeden tutaj z pozorantów no, był taki mocno, mocno aktywny, tak bym powiedział. Wrócę do y, skoordynowania masówki.
Tu pojawił się problem, że przy jednym poszkodowanym z pierwszego zespołu czy tam drugiego, któryś z ratowników, który dotarł, doszedł do niego i rozpoczął normalne postępowanie, jakby to był jedyny poszkodowany. Badanie, wywiad i tak dalej. Fajnie. Ale przy zdarzeniu masowym mamy świadomość tego, że poszkodowanych jest więcej niż my mamy możliwości udzielenia pomocy. I wykonanie pełnych czynności na jednym może spowodować to, że w tym czasie trzech innych przejdzie w kategorię czarną, w kate... patrząc na to medycznie. Znaczy z poziomu powiedzmy lekarza czy, czy P R M u. Natomiast wykonanie y, rozpoznania terenu rodzaju ilości poszkodowanych spowoduje to, że ta pomoc trafi, właśnie taka pomoc jak tam była udzielona, do tego, który tej pomocy naprawdę potrzebuje. Taka podpowiedź. Osoba, która idzie segregować, warto, żeby miała kawałek kartki, a jeżeli nie, na ręce czy na y, rękawiczce, zróbcie sobie jedynka, dwójka, trójka, czy tam powiedzmy czerwony, żółty, zielony. I obok taką metodą jak, jak dzieci czy kiedyś sklepowe coś wypływały. Kreska, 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 pałeczka, pięć. Kreska, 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 pałeczka. W momencie, kiedy padnie pytanie, ilu masz poszkodowanych w jakiej kategorii, tylu takich, tylu takich, tylu takich, od razu wiem. Ile osób was było w zespole? To chodźcie do przodu. Zobaczcie, przybywa pierwszy zespół. Jest sam, rzut okiem, poszkodowanych jest więcej. Więc już wiem, że coś się będzie działo. Jest dowodzący, występuje na piedestał, kto tam dowodzi, ty dowodziłeś. Nie? I teraz patrz, ja bym zrobił tak. Wysyłam jednego triażującego od tej strony, drugiego od tej, trzeciego na środek, żeby szybko tamto zrobić, szybki triaż i jednego do przejmowania sił i środków. W jak najkrótszym czasie musimy uratować jak najwięcej ludzi, więc musimy jak najwięcej ludzi określić ich priorytety, nadać, nadać im priorytety. Gdyby była sytuacja taka, że przyjechały na przykład dwa zespoły bądź trzy, to wtedy w podobnym układzie puszczam trzech triażujących, tylko że w momencie, kiedy docierają i stwierdzają pierwszego w kategorii czerwonej, to wtedy krzyczę, mam czerwonego. I zespół idzie tam. Kolejny zespół, który przy, przyjechał. Którykolwiek zespół. Dobra. No to dowodzący wam mówi. Tam macie czerwonego i tamten, tamten kolega wam powie, który. Idziecie do niego i zajmujecie się tym czerwonym. Dobrze, przyjeżdża kolejny zespół. Jak któryś jest żółty, to zostaje, leży. Nie, nie jest pod tym działań na chwilę obecną, prawda? Skupiamy się na czerwonym.
Ja tak. Niech tam krzyczy, że jest czerwony.
Dobra, kolejny zespół.
Tak, właśnie ona tam, to my.
A jasno tych historycznych.
Pod tym drzewkiem w tej
No,
Dobrze, i teraz zobaczcie, słuchajcie, uwaga! Segregujący. Zakładamy, że skończyliście segregację. Biegnijcie do dowodzącego.
Wróćcie do zarządu. Bo tu na chwilę obecną nie jest potrzebni. Idziecie tam, robi się duży bałagan, już jest duży zamęt, bo już dużo zespołów działa, więc w miarę jak przyjeżdżają kolejne zespoły, może być taka sytuacja, że wy będziecie musieli ich doprowadzać do poszkodowanych, prawda? I w ten sposób docieramy, wykonujemy działania. Można zrobić coś takiego, że przychodzi zespół na przykład cztero-pięcioosobowy. Do działań trzy osoby spokojnie wystarczą, prawda? O taki, taki minimum zespołu. Jeżeli trzeba przeszukać teren, jeżeli trzeba przeszukać teren, to na przykład zespół, który przychodzi w dużym składzie, można go rozbić. Powiedzmy, sześć osób przyjechało jako jeden zespół z jedną torbą, cztery idą do działań, a dwie osoby dostają polecenie przeszukać teren. Łapiecie ideę tego wszystkiego? Najważniejsze jest, żeby jak najprędzej ustalić czerwonych i jak najprędzej do tych czerwonych doprowadzić zespoły ratownicze. Nie pozwolić im szukać. Zespół, który przybywa na miejsce, powinien być doprowadzony jak po sznurku, albo trafić jak po sznurku do czerwonego, z pominięciem jakichkolwiek innych problemów, które istnieją w tej strefie. Jego nie można obarczać dużą ilością problemów. Dla nich problemem powinien być jeden poszkodowany, który mają się zająć. Jeżeli będzie robiła dziesiąty czy piętnasty transport, bo tak może być, do któregoś tam szpitala, to nie będzie wiedziała, którego dokąd zawiozła, nie oszukujmy się. Czy jakieś pytania, niejasności, sugestie? Nie ma uniwersalnego algorytmu. Trzeba mieć tego świadomość. Trzeba spróbować to tak zrobić, żeby to miało ręce i nogi, ale bez, bez żadnego uniwersalnego algorytmu. Dobra, to jeżeli nie ma pytań, to mam prośbę. Ogarnijcie jeszcze raz, czy nie zostały jakieś nasze brudy.